Yepa! I think that the team is MVP tonight. It was very good fight against Resovia, but all the players give the maximum, and I think that this is really important. The victory, 3 points, and we are happy like this, like a team.
Wydaje mi się, że to, nie chcę tutaj jakby osądzać, bo nie wiem, oglądałem wszystkich meczy drużyny z Rzeszowa, ale wydaje mi się, że to na pewno był jeden z najlepszych meczy, jaki zagrali w tym sezonie. Bardzo dobrze grali na zagrywce i ogólnie całokształt bardzo dobrze to wyglądał i tak naprawdę te dwa pierwsze sety, które my wygraliśmy, mogły równie dobrze pójść w drugą stronę. Cieszy to, że te końcówki to my przeważyliśmy na swoją stronę i to jednak z mniejszym ciśnieniem i łatwiej się gra, gdzie to prowadzenie już jest powiedzmy 2-0.
It's fantastic series. We know also that now we start to play every 3 days and it will be difficult, but I think we are ready in the end, and this is the most important, to continue this series, to try to push every day, and we will see at the end.
Cały czas dobrze grali, nie odpuszczali, nie jedna drużyna po dwóch setach spuściłaby gdzieś ton i zaczęła gdzieś tam może więcej błędów popełniać. Oni cały czas dobrze grali, no i w tym jednym ustawieniu nas złapali, kilka błędów nam się przytrafiło, więc no taki jest sport, taka jest siatkówka. Jeżeli przeciwnik szybko odjedzie na kilka punktów, tak jak oni to zrobili w trzecim, czy jak my zrobiliśmy w czwartym, to potem ciężko jest dogonić powiedzmy te drużyny, które są z czołówki ligi.
For sure, they have a good service. We know about this. We took, I think, a lot of ace, and this is maybe the only problem in this game. But okay, we know about this. We were patient, and our reaction during the fourth set was very good, and this is the most important, I think, the reaction when we are in difficult moments.
Jeszcze nas trochę czeka, więc mam nadzieję, że nie będzie gorzej, a będzie tylko lepiej. Jak jesteś zmęczeni, super, bardzo się nie czujemy. Wydaje mi się, że to dopiero przed nami ten maraton, teraz zacznie się Puchar Polski, potem mecz z Bełchatowem, więc tych meczy przez najbliższy okres będzie sporo. Ale chyba każdy lubi grać mecze niż trenować, każdy woli. Na pewno to jest dużo, dużo większe obciążenie dla organizmu, gdzieś psychiczne i fizyczne, ale sądzę, że każdy preferuje grać mecze niż trenować.
I don't know, I think that we play sometimes very good, but tonight for sure it was very good fight, and I remember this about this game.
Ostatnie mecze, nie ujmując nic tym drużynom, to były mecze z drużynami, które gdzieś tam mają trochę inne cele w lidze niż my. I cieszy to, że na pewno te wszystkie mecze wygrywaliśmy po 3-0, ale cieszy też to, że teraz przyjechał Rzeszów, który też aspiruje o medale, na pewno mają bardzo dobrą drużynę, mają na pewno też swoje problemy w tym sezonie, ale przyjechali, zagrali dzisiaj naprawdę bardzo dobre spotkanie, a my się im przeciwstawiliśmy i to my mamy 3 punkty.
Yes, exactly. It's the beginning, and we will play every 3 days. We have to be ready in the head and focus, and every day try to practice maximum, because it will be very <laughs> long months for us. But it's okay. We like to play, so it's better like this.